Cześć, siemanko, z tej strony Mayster Play T V. Dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj gramy w Granny Chapter dwa. Tak więc, czekajcie, bo mi się font zbagował, naprawdę. Dobra, zaczynamy grać. No dobra, niech by... zagramy sobie z dziadkiem. Zagramy sobie na easy na razie, bo dopiero pierwszy raz gram w tą grę, ogólnie na YouTubie, więc wolę raczej sobie wstydu nie narobić. Yy, więc zaczynamy na easy. W kolejnym odcinku z Granny Chapter dwa zagramy na normalu. Na normalu normalnie D. X D. Okej. Medium, dobrze, zaczynamy grę. Mam nadzieję, że od razu znajdę <clears throat> tego paralizator. No dawaj, dawaj. Foster chyba tu idzie. Czekajcie. Chyba Foster idzie. Cześć Foster T V, ja nagrywam odcinek teraz.
A, a macie zapalniczkę?
Tak.
Młody się musi uczyć. Um, a macie zapalniczkę? Dacie mi? Bo potrzebuję.
Tak.
Co mamy?
Yy, chodźcie przywitaj do YouTube'a. Bo gram w Granny Chapter dwa. O siemano. Ej, bo mi się wyłączyło. Przywitaj się.
Hej, cześć, dzień dobry. Ała! Dziara! Zostaw mnie teraz.
Sorki za to, że mój pies... O, crowbar na sam początek.
To mogę mm, tą, tą, tą zapalniczkę?
Jest w kuchni. Tam o.
Mm.
Taka zielona jest. Kurczę. To jest troszkę kalapita, ale dobra.
No to pa.
Pa. Kurczę. On tu przyjdzie, czy co? Przyjdzie zaraz. No już nie zdążyłem wziąć naboju, ale...
Okej, ludzie, musiałem tego usłyszeć. Czy... Idzie tu?
Hello, już wróciłem.
A chcesz zostać? Foster?
Nie mogę.
Aha. Ja mam paralizator. O, idzie tu dziadziuś kochany. Jest! Ludzie. Papa, Foster. Daj klucz. Dobra. Nieważne. Idziemy szukać dalszych przedmiotów. Nie ma nic. Nie wiem tylko, gdzie on się zrespi. Boję się, że mnie nastraszy. Tu nie ma nic. Idziemy tu. Dziadek Janusz. Gdzie jest dziadek Janusz? Może tutaj się zrespi. On może się zrespić gdziekolwiek. Wiecie to? On może się zrespić nawet w tym miejscu, gdzie ja teraz jestem. To jest w, w Granny trochę, w chapteru trochę porąbane, bo w, pamiętajcie, w pierwszej części Granny Granny zawsze respiła się w miejscu, gdzie zawsze się respi, tak? A dziadek się tutaj respi z babcią w chapter dwa. Jakoś w inny sposób. Już jesteś, dziadek? Okej. Dobra, słuchajcie. Nie wiadomo, gdzie on jest. Ale mam nadzieję, że mi nie wyskoczy zaraz. Dobra, strącę. Nie! Ja nie chcę zabijać dziadka. Wiecie dlaczego? Ponieważ potem nie wiem, gdzie on jest. Więc nie wiem, co robić. Dobra, tam. Gdzie on przyjdzie? Tu przyjdzie. Pewnie z góry przyjdzie, znając życie.
Chyba tu idzie. Bez kitu idzie tutaj. Ja go słyszę. <clears throat> Ja go słyszę, on tu idzie. Chyba, nie, jednak chyba nie usłyszał. No to kurczę, nie wiem, co ja mam robić. Gdzie mam iść? Nie wiem, co robić. Gdzie mam iść? Kurczę. Trochę bez sensu. O, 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 jest gdzieś niedaleko. Szybko, szybko. Dobra, idzie tu. Dobra, dziadziuś. Aha, czyli on spał. Bo słyszę, że dzwony biją. Czyli na pewno, czyli raczej spał. Ja, i sorki, że gram w Granny, ale, i mówię o Brawl Stars, ale słuchajcie, w Brawl Stars wbiłem dziewięć tysięcy trzysta pucharków, wiecie co? I Supercell zrobił tak, że w sensie, że ja, za Starpointy traci się pucharki i to jest głupie, bo teraz straciłem e, parę pucharków. Miałem dziewięć tysięcy trzysta, mam dziewięć tysięcy dwieście i w ogóle to jest głupie, że mm, no przez trzy miesiące przed wakacjami ostatnią postać dropnąłem. Na początku wakacji dropnąłem ostatni, y, ostatnią postać. Gdzieś piętnastego czerwca, wy to czaicie? To jest masakra po prostu. Muszę iść dzisiaj do Media Expert po kartę Google Play. I sobie coś wydać na Brawla.
Nie, no nie gadajcie, że on tego nie słyszał. Jezu! To jest trochę creepy. Bo ja nie wiem, gdzie on jest w ogóle. Grandpa, dziadku, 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 dziadziu, dziadku. Nie wiem, jak ja tą grę przeszedłem. Bo wiecie dlaczego? Bo po prostu jak się nagrywa, to jest stres. To dlatego. Dobra, idę na chama. O, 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 gdzieś otworzył drzwi. Gdzieś otworzył drzwi. Nie wiem za bardzo gdzie, ale musiał gdzieś otworzyć drzwi. To na bank. Kurczę, mogłem grać z babcią, byłoby trudniej, ale z babcią by się prędzej mogło bo on, poruszać, bo ona jest szybsza, wiecie to? No kurde, chodź tu, bo chcę cię zabić. O no. Kamera mnie nakryła. No. On tu idzie teraz. Kamera pikała. Nie. Nie. Dlaczego? Jak stamtąd przyjdzie, to go nie trafię. On musi stąd przyjść. O, o. Jest, jest! Jest, jest, zabity. Dlaczego on tak... O, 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 to jest... To jest... Security key. Nie chce mi się dzisiaj przechodzić Grandpy. Więc w tym momencie możemy zakończyć po prostu ten odcinek. Możemy jeszcze raz sobie ewentualnie w niego strzelić. A prawdopodobnie czasami można mu zabrać... Aha, dobra, to elo. Kończę ten odcinek. Main menu. I w tym odcinku chci- nie chciałem przechodzić tej gry, bo to był taki prank, że chcę ją przejść w tym odcinku. Po prostu w tym odcinku chciałem was powiadomić, że będę nagrywał Granny Chapter dwa. Więc czekajcie. Quit.
Ach, wywaliło mnie. Hech. Jeszcze raz, jeszcze raz. Nic nie było. Ja muszę coś ustawić. Yy, znam się na Granny ale, i na horrorach, ale nigdy nie... Dopiero teraz mi przyszło do głowy, czy można zmienić język. Nie. O, Slendrina. Patrz, może kiedyś nagram. Dobra, widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, komentarz napiszcie, jakikolwiek. A ja się z wami żegnam. Cześć!